Cześć dziewczyny, przychodzę do Was dzisiaj z unboxingiem mojej najnowszej torebki od Sabriny Pilewicz. Torebkę dostałam właśnie od Sabriny w prezencie, za co bardzo dziękuję, i pochodzi ona z najnowszej kolekcji Manifesto. Zanim przejdę do omówienia modelu, który się tutaj znajduje, chciałam Wam opowiedzieć w ogóle, jak te paczki przychodzą do nas zapakowane. Kiedy przyjeżdża kurier, dostajemy duży, logowany karton, w którym właśnie znajdziemy torbę prezentową, w której czeka na nas torebka, ale nie tylko. Oprócz torebki dostajemy czekoladki, które już wczoraj skonsumowałam, więc Wam ich nie pokażę. Dodatkowo mamy tutaj własnoręcznie wypisany liścik, certyfikat auty-, autentyczności. To słowo jest trudne, żeby tak powiedzieć szybko. Certyfikat. Też powiem Wam, że ja takie detale uwielbiam. Oprócz certyfikatu są też podziękowania. I mm, to, co ja bardzo lubię od Sabriny, to jest taki balsam do skór i gąbeczka. E, powiem Wam, że ja tego używam od dawna do moich torebek i jest genialny. Mm, ten produkt świetnie się sprawdza. Kiedy robię sobie takie czyszczenie e, szafy, to wszystkie torebki po prostu tą gąbeczką, tym e, balsamem sobie mm, przecieram i właśnie w ten sposób je pielęgnuję. Mm, Odkładamy torbę i przechodzimy do torebki, na którą się zdecydowałam. Czeka ona w takim bardzo ładnym, eleganckim woreczku przeciwkurzowym. On jest tutaj na takie wstążeczki. Dlaczego w ogóle się zdecydowałam na ten model? Ponieważ ja bardzo lubię torebki, które można nosić tak pod pachą. Takie, których ten, ten kształt troszeczkę się może zmieniać, właśnie przez to, że są skórzane, ta skóra się robi miękka. Więc jak zobaczyłam ten model, to stwierdziłam, że to będzie po prostu idealna e, opcja dla mnie. E, A chodzi o model Ravello w kolorze kakao. Spójrzcie, czyż to nie jest przepiękna torebka? Po prostu wow. Jakość wykonania torebek od Sabriny Pilewicz jest perfekcyjna. Skóra jest to skóra naturalna. Ja wybrałam sobie model ze złotymi wykończeniami. Już Wam pokazuję, jak ta torebka się otwiera. Ona ma tutaj taką krótką rączkę. I to, co jeszcze mi się bardzo spodobało w tym modelu, to to, że możemy go nosić tak naprawdę na trzy, cztery, a nawet więcej sposobów. Mamy tutaj krótką rączkę, czyli możemy sobie tak właśnie nosić w ręce bądź pod pachą, tak jak już wspominałam wcześniej. W środku torebki po otwarciu znajdziemy dwa paski. Pierwszy, taki skórzany, długi pasek, który umożliwi nam noszenie torebki właśnie tak przewieszonej przez ciało. Oprócz niego Pasek ze złotym łańcuszkiem. Tutaj, tak jak mówię, okucia możecie sobie wybrać, czy wolicie srebro, czy złoto. Ja, jak wcześniej wspomniałam, postawiłam na złoty kolor. Oprócz tego torebka w środku ma bardzo fajnie, ma wszystko zorganizowane. Ma dwie kieszenie na zamek, uchwyt na klucze, przegródki na jakieś dokumenty, więc wszystko, co potrzeba, tak naprawdę w niej schowamy. Jest bardzo pojemna. Dodatkowo ta skóra jest mm, mięciutka. Oczywiście te boki są usztywnione, żeby ona trzymała kształt, ale sama skóra w sobie jest naprawdę bardzo miękka, taka przyjemna w dotyku. Ja tę torebkę widzę właśnie w takich codziennych sytuacjach miejskich. Gdzieś trzeba wyskoczyć, coś trzeba załatwić, chcemy mieć ze sobą najpotrzebniejsze rzeczy, ale przy okazji, żeby ta torebka elegancko wyglądała i tak ponadczasowo, ale z taką fajną, ekstrawagancką nutką i wydaje mi się, że ta torebka właśnie to wszystko w sobie, w sobie ma, bo jeszcze wcześniej tak zapinanej torebki nie widziałam. Ona tutaj jest zapinana tak na magnes, zamykana. Możemy z nią naprawdę tutaj kombinować, nosić na wiele sposobów. Ja rzeczy, które są takie uniwersalne, które możemy właśnie na te wiele sposobów nosić, uwielbiam, bo dzięki temu tak naprawdę mając jedną rzecz, zyskujemy ileś tam opcji jej wynoszenia na różne okazje, do różnych outfitów. Więc dajcie mi znać, co sądzicie o tym modelu. Mi się on niesamowicie podoba, chcę już zabrać ją ze sobą na spacer. Będę oczywiście Wam pokazywać stylizację z tą torebką na moim Instagramie, do którego serdecznie Was zapraszam, albo na który Was serdecznie zapraszam. Tak, żegnam się z Wami. Dajcie znać, co myślicie o tym modelu, czy może też już zamówiłyście model z najnowszej kolekcji. Czekam na Wasze komentarze. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten filmik. Buziaki! Mua!